Witam serdecznie, moi drodzy. Chciałbym Was dzisiaj zachęcić do tego, choć już trochę późno, ale nie za późno, abyście posadzili sobie między innymi nagietka lekarskiego, także ostropest plamisty. Dlaczego właśnie nagietek? Dlaczego ostropest? Na moim kanale są filmy, które pokazują, jak przetwarzam te rośliny, po to, żeby później móc je zastosować w życiu. Nagietek lekarski przede wszystkim do zrobienia sobie maści, do zrobienia sobie kremów. Oczywiście można takie koszyczki kwiatów nagietka sobie osuszyć i później robić z nich napar. Też świetne dla nas dobroczynne właściwości ma. Jeżeli chodzi o maści, kremy na wszelakiego rodzaju zmiany skórne, kiedy łączymy w czasie produkcji kremu czy maści właśnie nagietka z różnymi innymi substancjami, między innymi z odpowiedniej jakości olejami. Ja akurat preferuję oleje konopne. Mamy świetne, rewelacyjne, no niepowtarzalne i oryginalne przede wszystkim z własnych zbiorów produkty, które no, są w stanie nam pomóc. Nagietka lekarskiego trudno znaleźć, czy ostropest plamisty w terenie, to byłaby oczywiście najlepsza opcja, ale tuż po niej jest właśnie sadzenie przez nas samych. My doglądamy, my podlewamy, my dajemy dobro, ciepło tym roślinom, przyglądając się chociażby im i dbając o nie. One później, łącząc się z naszym D N A, z naszym bytem, są dla nas. To jest najlepsze, co może być. No, tak obrazowo mówiąc. Więc moi drodzy, czy mieszkacie w bloku, czy, czy macie działkę, nawet w bloku właśnie, dwie, trzy donice, te podłużne, kupić sobie ze dwa opakowania nagietka, posadźcie, on wiele nie wymaga. Podlewanko i czerwiec, lipiec, sierpień. Mamy dużo czasu później, żeby przetwarzać tą roślinę. Jak posadzimy sobie dwa opakowania, to tego nagietka będziemy mieli i mieli, mieli na własne potrzeby. Zupełnie nam wystarczy, czy dla najbliższych. Jeżeli chodzi o ostropest plamisty, jeżeli zobaczycie nasionka, kiedy ta roślina pięknie, pięknie rosnąc, e, no, pełna podziwu, ostra, kłująca, broniąca dostępu do swoich nasion, ale później ona je udostępni. I zobaczycie ciemny brąz, takie czarne nasiona, świeżutkie, z której można zrobić rewelacyjną nalewkę na wątrobę. Zobaczcie na moim kanale, jak można zrobić właśnie w prosty sposób. W prosty sposób dobrej jakości produkty. No i zapraszam oczywiście w tym roku, być może jakąś hybrydę zrobię. Um, um, zobaczymy, zobaczymy. E, polecam w takim bądź razie do kolejnego materiału. Polub, udostępnij, subskrybuj kanał oczywiście. Nagietek i ostropest plamisty. Polecam, bo warto. dwudziestego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Tak wygląda ostropest plamisty, ale w całości niedługo będzie wyglądać tak.
A to znaczy, że już za chwilę będzie można pozyskać nasiona. Zobaczcie, tutaj już są widoczne. To są nasiona. W zasadzie te już można pozyskać.